To nie żadna tajemnica, że przedszkole nas zachwyca. Każde dziecko o tym wie, że w przedszkolu super jest. W naszym kochanym przedszkolu czujemy się bezpiecznie, bo tu wśród wielu przyjaciół jest po prostu bajecznie. To nie żadna tajemnica, że przedszkole nas zachwyca. Każde dziecko o tym wie, że w przedszkolu super jest. W naszym kochanym przedszkolu zabawki nas witają. A gdy nam czasem jest smutno, z półek się uśmiechają.
Witamy Was wszystkich, witamy. Na przedstawienie zapraszamy, które rozpocznie się za chwilę, by uczcić święto dzisiejsze miłe.
Główka mnie boli, myśleć nie rada, przecież przed nami gości gromada. Czy to niewielkie dla nas zmartwienie, czy nam się uda dziś przedstawienie? Chcemy, by goście się nie nudzili i bardzo mocno na brawa bili, a za te niektóre braki proszę wybaczyć my przedszkolaki.
Chcemy dziś z Państwem powspominać chwile waszego dzieciństwa.
Każda babcia była małą dziewczynką. Każdy dziadek biegał kiedyś za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali. Wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci.
Kto bajki opowiada, to często z nami jest. Do snu długo układa, zaśpiewaj, jeśli chcesz. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz. Większości rodzice lub muszą z domu wyjść, to pewnie nasza babcia powinna zaraz przyjść. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz. Czy nie wytłumaczysz, czy nie rozumiesz, że sześć dodać trzy i jeden to dziesięć równa się. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz. Nasza babcia serce ma, takie duże, że aż dwa. Zawsze ono przy nas jest, przecież o tym wiesz.
Prawda, że było to tak niedawno, jakby wczoraj. Czy pamiętają Państwo, w co wtedy się bawili? Na pewno to było kółko graniaste. Jedzie pociąg, zapraszam, więc powspominajmy. Czy wiecie, że babcie są różne na świecie? Moja to mi śpiewa.
Moja mnie nauczyła, jak rozróżniać drzewa.
Mnie ciepły szalik wiąże mroźne dni zimowe.
Mnie codzień rano każe wypić kubek mleka, a kiedy przyjdę do domu, babcia na mnie czeka.
Moja ciężko pracuje, gotuje i sprząta. Pierwsza wstaje raniutko, cały dzień się krząta.
Moja jak biały królik, taka siwiutka. Ja się nią opiekuję, jest bardzo słabiutka.
Moja babcia jest jeszcze całkiem młoda. Chodzimy na wycieczki, czy deszcz, czy pogoda.
Moja do nas przyjeżdża na calutkie lato. Fajnie jest z babcią, tak jakoś bogato.
Moja pokrzyczy czasem przyznaje. Niestety, za to fenomenalne robi mi kotlety.
Babcie bywają różne, lecz każdy pamięta, że zawsze jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Dziadku, a kiedy byłeś jak my, dzieckiem małym, jakie bajki w telewizji dzieci oglądali?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, telewizji wtedy nie było na świecie.
Dziadku, gdy lat miałeś tyle, co my teraz, czy cię interesował ekran komputera?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, komputerów wtedy nie było na świecie.
Pewnie w czasach, kiedy byłeś małym chłopcem, układanie z klocków Lego nie było ci obce.
Dzieci, wy nie wiecie przecież, klocków Lego wtedy nie było na świecie.
Takim opowieściom aż trudno dać wiarę. Tamte czasy być musiały bardzo smutne, szare.
Nawet nie wiesz, wnusiu, jak bardzo się mylisz, ja bym do tamtych czasów wrócił w każdej chwili.
Ja mam dziadka, ty masz dziadka, każdy ma go z nas. Ale który jest najlepszy, już ustali czas. Kłócili się jak koguty na sztafetki i na druty. Kto Kłócili się jak koguty na szabelki i na druty. Kto lepszego ma? Kto lepszego ma? Kłótnia im niewiele dała, jasne stało się. Dziadek zawsze jest najlepszy, każdy o tym wie. Ręce więc na zgodę dali i wesoło zaśpiewali. Dziadku, żyj sto lat, dziadku, żyj sto lat. Ręce więc na zgodę dali i wesoło zaśpiewali. Dziadku, żyj sto lat, dziadku, żyj sto lat. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadziusia. Dziś życzenia wnuczek składa i piosenki śpiewa wnusia.
Aby.
Aby babcia i dziadziuś w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Czy wy wiecie, moi mili, czy wy wiecie, ile babci, dziadków jest na całym świecie? Właśnie więc święto dzisiaj swoje mają, więc wnuczęta im piosenkę śpiewać chcą. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, milczenia są przepiękne, zdrowu żyj dziadziuniu, latek sto. Babcia bardzo często mamę zastępuje, zamiast taty dziadek wnukiem się zajmuje, bo rodzice cały dzień spędzają w pracy, babcia, dziadek za to zawsze mają czas. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej.
Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia są przepiękne, dziś babuniu życia, dziuniu latek sto. Babcia z dziadkiem czasem miło umilają, zawsze dla nas niespodzianek wiele mają. Dziś to serce wielką, wielką wyrażamy, głośno teraz podziękować chcemy wam. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia są przepiękne, dziś babuniu życia, dziuniu latek sto.
Halo babciu, to ja wnuczek. Zaraz babcię czegoś nauczę. Dowie się babcia czegoś od malca, pokażę babci, jak tańczyć walca.
Oj wnusiu, ja walca tańczę doskonale, a dziadek do tanga miał zawsze talent.
Dniem i nocą, gdy śpią wnuki, przystępujemy do nauki.
Uczycie się tancować nocą? Super, ale po co?
Żeby na dancingach wywijać nawet swinga. I każdej nocy tak tańcuję z dziadkiem.
Czasem do kina zajrzymy przypadkiem, czasem ruszamy na karaoke do miasta, czasem na kawkę i kawałek ciasta.
Dziadek ma na to wszystko siłę, jest niesamowity, a nie mówiłem?
I dobry humor mu nigdy nie minie. Czasem udaje, że nie wie, jak mam na imię. Czasem żartuje, że zapomniał, gdzie są klucze. Dzisiaj, babciu i dziadku, składamy wam najlepsze życzenia. Jesteście dla nas nie do zastąpienia. Babcia jest kucharką, która robi pyszności. Ma zawsze dla nas dużo miłości. Zna się na modzie, wie wszystko o urodzie, nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera. Babcia zawsze elegancko się ubiera.
Dziadek majster, co wszystko naprawi. Najlepszy kolega, który się ze mną bawi. Umie żartować, robić psoty babci. Pozwala mi chodzić w domu bez kapci. Wchodzi ze mną na drzewa, piosenki różne śpiewa, gra w piłkę, łowi ryby, zabiera do lasu na spacer i grzyby. Na takich żartach zna się każdy wnuczek i każdy wnuczek wie doskonale, że dziadek do wielu rzeczy ma talent.
Łowi ryby w jeziorze lub w rzece, łapie, gdy z roweru na ziemię zlecę. Umie naprawić to, co się psuje i dla mnie czasu mu nigdy nie brakuje.
A jak to się stało, że babcia i dziadek tworzą parę?
Przez przypadek, dacie wiarę, babcia upuściła przypadkiem notatki. Dziadek pozbierał przypadkiem, kupił kwiatki. Przypadkiem do babci dzwonił, babcia przypadkiem odbierała, przypadkiem się zaręczyli i tak przypadkiem rodzina powstała.
Taki przypadek, babciu i dziadku, na pewno to wiecie. Kochamy
Kochamy was najbardziej na świecie. Z wami nie jest straszny świat. Żyjcie w zdrowiu nam sto lat.
Dziadek,
babcia mają święto, więc im wszyscy zaśpiewamy. Niech nam żyją, niech nam żyją nasi goście ukochani.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, a kto? Babcia i dziadziuś.